No jest 15:11. Jestem przed oddziałem numer 2. To jest oddział pana Władka. I leci Maniusia. Maniusia, kicia. Kiciulka. Chodź. Chodź, coś ci dam. Chodź, kiciulko. No chodź. Chodź, kici, kici. Chodź, kicia. Chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, kicia. Chodź, Maniusia. Kicia. Chodź. Chodź, kicia. Zobacz, co mam. Felixa ci dam. No. No, masz. No, widzisz? Widzisz? Jaki dobry uczynek zrobiłem, kochani. <clears throat> No. <clears throat> Tym razem uczynek jest pełny. <clears throat> To znaczy kotek je. Bo z wąsikiem nie był pełny. O, mam oddział numer 2. Dobra. No jedz, kiciulka.
Orek.
I kicia?
Dzisiaj ma zdjęcia?
Nie, filmuję. <clears throat> No, widać. Zje wszystko. Zjesz, kicia, nie? Wszyściutko. A gdzie jest Murka? Maniusia? Co? Jak się dobrze złożyło. Nawet tacka jest. O. No jedz, kicia.
No dobra. Ty sobie jedz, <clears throat> a ja pójdę dalej. Kicia. No, słońce się pojawiło i zaszło. I znowu nie ma. I znowu chmurki. I znowu chłodzik.